Moi drodzy, okazuje się, że można wylecieć z pracy za krytykę Jerzego Owsiaka. Tak się dzieje. Powiedzmy, że to jest taka połowiczna praca, no bo Rada Mediów Narodowych zdecydowała w sprawie odwołania Piotra Lisiewicza, dziennikarza, publicysty telewizji Republika, a został Lisiewicz odwołany z funkcji przewodniczącego Rady Programowej Radia Poznań. Kilka dni temu portal Wirtualne Media przekazał informację, że rozpoczęto głosowanie Rady Mediów Narodowych nad wnioskiem o odwołaniu Piotra Lisiewicza z funkcji przewodniczącego Rady Programowej Radia Poznań. To jest dziennikarz Piotr Lisiewicz związany z Gazetą Polską i telewizją Republika. Oczywiście sprawa ma związek z tym, że kolegium redakcyjne Radia Poznań zaapelowało na początku stycznia do Rady Programowej stacji o podjęcie działań w związku z wypowiedzią przewodniczącego Rady Piotra Lisiewicza. Dziennikarz na antenie telewizji Republika potępił działalność Jerzego Owsiaka, szefa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, nazywając go m.in., uwaga, posłuchajcie, bo to jest ciekawe, najgorszym hejterem trzeciej RP, bajokopisarzem oraz świeckim świętym. Moi drodzy, czyli rozumiem, że za takie słowa wylatuje się z funkcji przewodniczącego Rady Programowej Państwowego Radia, tak, bo rady programowe, one są wybierane na czas kadencji, ta poprzednia była wybrana jeszcze w czasie rządów Zjednoczonej Prawicy, kiedy Prawica miała większość, więc tam większość w Radzie Programowej, no i tak wybrano przewodniczącego. No i tutaj, proszę bardzo, siłowo usuwamy przewodniczącego Rady Programowej tylko dlatego, że skrytykował Jerzego Owsiaka. Powiem szczerze, po takich słowach, żeby to były naprawdę jakieś ostre słowa, mocne słowa, to bym to zrozumiał, ale po takich słowach, czyli nie można mieć innego zdania na temat Jerzego Owsiaka, tylko dobre, bo jak nie, wylatujesz z roboty? Uff, gdzie my żyjemy? To jest wolność słowa? To jest demokracja? Czy to jest owsiakokracja?